Witamy Państwa w Parku Etnograficznym w Tokarni w kolejnym odcinku Etnokuchni. Jest z nami nasza krowa Gwiazda dla przyjaciół Teodora. Zwierzęta gospodarskie żyły kiedyś w symbiozie z człowiekiem. Człowiek korzystał z ich darów, a często też zwierzęta oddawały najcenniejsze, co miały, życie dla człowieka. U zarania cywilizacji niektórzy uważają, że jedni ludzie uprawiali ziemię, piekli chleb, a inni hodowali zwierzęta i warzyli ser. I właśnie o serze dzisiaj będzie dzisiejszy odcinek. Pogadamy sobie w progu o twarogu. Białe, świeże mleko po dniu lub dwóch zmieni się w to zsiadłe mleko. Z niego właśnie otrzymamy twaróg. Zsiadłe, kwaśne mleko ze skrzepami musimy podgrzać. Wlewamy je do garnka i stawiamy na ogniu. Stawiamy na ogniu. Lepiej nie mieszajmy, aby nie zniszczyć skrzepów. Posólmy całość. Sól utrwala, sól nadaje smak. I czekamy. W najlepszym jedzeniu potrzebny jest czas. Każdy region w Europie, gdzie hodowane są zwierzęta, ma swój ser. Włosi, Francuzi są dumni ze swoich serów. Swoje sery też mają narody bałkańskie, a my mamy twaróg. Jest to naprawdę powód do dumy. Przygotowanie twarogu wymaga ostrożności. Zsiadłe mleko, podgrzewając je, staramy się nie mieszać, lecz żeby się nie przypaliło, delikatnie poruszamy garnkiem. W niektórych innych gatunkach sera używany jest taki produkt zwierzęcy nazywany podpuszczką. My nie potrzebujemy do twarogu podpuszczki. Wszystko zrobią za nas bakterie kwasu mlekowego i temperatura. Powoli w naszym garnku pełnym zsiadłego mleka zaczyna zaglądać do nas żółtawa serwatka i pojawiają się pierwsze skrzepy twarogu. Dajmy temu chwilkę. Odłóżmy, niech się jeszcze grzeje na chłodniejszej bajerce. Pod blachą prawdziwy żywy ogień. Kto ma taką kuchnię, niech dziękuje opatrzności.
Bardzo ważnym rekwizytem, sprzętem potrzebnym do zrobienia domowego twarogu będzie płócienna płachta. Nasze babcie, prababcie czy mamy czasami używały do tego pieluchy tetrowej. Cienkie płótno pozwalało, że serwatka wypłynęła, a w rożku zostawał pyszny biały ser. Potrzebujemy prostokątny kawałek płótna. Zszywamy jego brzegi w kształt takiego trójkąta, żeby tu była kieszeń. Bardzo ważne jest, żeby płótno było zszyte ściegiem pościelowym, żeby nic nam się nie strzępiło zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Nasz rękaw, rożek włóżmy do osobnego garnka naczynia. Tutaj akurat wielkość jest fajnie dopasowana. Po kilkunastu minutach nasze podgrzewane zsiadłe mleko zmieniło kolor i strukturę. Ostrożnie przelejemy je do rękawa. Żeby nam się nie wylało, odcedzimy zaraz zawartość. Z rękawa wycieka serwatka. Nie pozbywajmy się jej, nie wylewajmy jej. Posłuży ona nam w kosmetyce. To sekret urody naszych prababek. Serwatką przecierały one cerę, by była jasna, by była piękna i zdrowa. Odcedzamy nasz ser. Wyjdźmy z nim za próg. Tam czeka na nas kolejny bardzo ważny sprzęt potrzebny do zrobienia domowego twarogu. W naszym parku etnograficznym w Tokarni mamy serowniki o różnym kształcie, różnej budowie. Są takie pionowe, gdzie klinek sera wycieka. My tu mamy takie poziome. Jeszcze do niedawna można było taki sprzęt nabyć na jarmarkach w miasteczkach powiatowych ziemi świętokrzyskiej. Jeszcze można było coś takiego kupić za niewielką cenę. Odkręcamy drewniane śruby i ukaże nam się tajemnica konstrukcji tego sprzętu. Serownik. Bardzo ważny sprzęt. Często był używany, stał w sieni, ponieważ serwatka ma charakterystyczny zapach, który nie każdemu się podoba, więc żeby nie przenikał on do izby, ser wyciskano w sieni, a czasami nawet na zewnątrz. Podstawimy garnek z serwatką niżej.
I uwaga, dolna, dolna deska jest nacięta. Kładziemy na niej nasz ser. Zabezpieczmy płótno, żeby się... O, ucieka, ucieka, łapiemy, łapiemy. Zawiążmy nasz rękaw, żeby ta dobroć nam nie uciekła. Kładziemy nasz ser, serwatka wycieka i tajemnica, przyciskamy górną częścią i odciskamy ser. Ten proces trwał czasami kilka godzin. My zostawimy nasz ser, dociśniemy śruby i za czas jakiś będziemy się cieszyć serem. Powoli przestała nam serwatka kapać. Dla nas to znak, że ser jest odciśnięty. Odkręcamy śruby praski i chwila prawdy. Zobaczymy, co wyjdzie. Wyjdzie pyszny, biały ser, twaróg. Dar natury i pracy człowieka. Nie użyliśmy zbyt dużo mleka, ale jest, jest twaróg. Odkręćmy, odwiążmy nasz rękaw i sprawdźmy. Biały ser, nasz twaróg, taki kopciuszek regionalnej kuchni. Niedoceniony, ale dający mnóstwo możliwości. Nie ma takiego drugiego na całym świecie. I pamiętajmy, przygotowując domowy ser, włóżmy w to ciepłe uczucia. Miłość, czułość, oddanie. Muzeum Wsi Kieleckiej pozdrawia.